Z Ewangelii Świętego Łukasza 11, 1-13 Jezus przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do Niego, Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. A On rzekł do nich, Kiedy będziecie się modlić, mówcie, Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: ktoś z Was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu. Przyjacielu, pożycz mi trzy chleby. Bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem to z powodu jego w wstanie i dam mu, ile potrzebuje. I Ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z Was ojców syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeżeli więc Wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej ojciec z nieba udzieli ducha świętego tym, którzy go proszą. Dzisiejsze rozważanie i rachunek sumienia na podstawie przytoczonej wyżej Ewangelii zróbmy sami, czytając powoli podaną przez Jezusa modlitwę Ojcze nasz i prosząc Ducha Świętego, aby wskazał te punkty, które są dla nas problemem. Ojcze, udziel nam Ducha Świętego, by przyszedł z pomocą, gdy nie umiemy się modlić. 保险。